Siemanko, siemanko, z tej strony Kasior, witam was w pierwszym odcinku z Cube World. Stworzymy sobie postać, zagram może... Kim tu zagrać? No, ogólnie gra Cube World jest to gra sandboxowa, połączona z RPG. Trochę jak Minecraft kojarzy się oczywiście z klockami. W sumie, tylko tutaj nie można edytować za bardzo świata, chyba że takimi bombami specjalnymi. No i mamy postać, po prostu zwiedzamy świat, zdobywamy expa, level, rzeczy ulepszamy, coraz lepsze mamy i tak dalej. Zabijamy bossy z kolegami i tym podobne. No ale my będziemy sobie prowadzić serię single player, więc wybierzemy sobie tutaj rasę. Człowieka, elfa, krasnoluda, orka, goblina, lizarda, umarlaka <clears throat> i człowieka żaby. A my sobie zagramy... Może tym. Klasą Ranger, facetem i twarz jakąś taką śmieszną.
What's your name, P.O.B., so they calling you Bob.
Ups.
Playing nigga, you know that I'm known for the Bob.
Pyk. Może jeszcze trochę.
Songs got you thinking you a heartthrob. Well, this thing so good, make a nigga wanna sob. You know I'm all about shoes and cars. I'm kinda drunk
Trzeba to jak zakrwawione wygląda.
Yeah, matter of fact, let's kiss and make up.
No to zmienię. To jest chyba najfajniejsze. Takie szare bardziej. Nie aż tak. A może tak. O. Nie. Troszkę mniej. Albo taki chwilę, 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 gdzie to było? Blond. I trochę brązowy. Dobra, to wezmę. O, to będzie nasz kasior. Tak, trochę klawiatura będzie głośno chodziła, bo zmieniłem ostatnio. Laptopa sobie położyłem po prostu na półce, podłączyłem do niego monitor, klawiaturę i myszkę. Żebym nie hałasował. Nie wiem, jak to wyjdzie. Niby ciszej jest spokój. Dobra, wpiszę sobie, nie wiem. No, nie to. Taki będzie seed. A, muszą być numery. To 9876. I nazwa świata. Adventure. Ok. Też nie wiem, jak to wyjdzie, bo nie nagrywam na full screenie. Nie wiem, jak to jest, że jak mam full screena, to wyłączę grę, włączę jeszcze raz, to mi zaczyna mrygać ekran. Ekran tylko tak biały, czarny, biały, czarny. A, zobaczymy. No ładuj się, świecie, ładuj, ładuj.
Słychać, że możemy chodzić i tak dalej. Jeszcze się chwilę będzie ładowało. Tak ogólnie mamy łuk na początek i kuszę. O, jest. Dobra, teraz się świat chwilkę musi załadować. No dawaj, dawaj. No, ładuj się. I leci, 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 leci. Okej, ja sobie założę kuszę. Pod I mamy ekwipunek. Tutaj mamy łuk na sobie. Ja sobie wezmę kuszę. Okej, i różdżkę, nie wiem po co mamy, no okej. Okej, tutaj jeszcze mamy 5 potionów na start. Tutaj nic i jedzenia dla zwierząt też nie mamy. Ogólnie wziąłem kuszę, dlatego... Wow, ale mało FPS-ów. O, dobra już. Świat się chyba musiał załadować. Wziąłem kuszę, bo można tak nią spamować, jak z miniguna dosłownie. Prawym przyciskiem myszy, bo lewym to tak wolno. Co nie? Ale prawym no to tylko takie coś leci dosłownie. Jeszcze chwilę będzie lagowało, bo ładuje się świat. <clears throat> A więc takie podstawa, no to łazimy po świecie, zdobywamy itemki, które leżą na ziemi. O, i krówki mamy, dobra, pierwsi przeciwnicy. Okej, z tego wszystkiego można robić różne rzeczy. Ja sobie tam strzelę, żeby expa dostać. Okej. Tak to ten mag by wszystko wybił. No patrzcie, taki spam i zabijamy każdą krowę. Dobra, strzelę jeszcze w tą. Dosyć głośno pewnie będzie ta myszka pracowała i klawiatura. No. Dwa już nam pomógł. Czekajcie, ja sobie grę tylko ściszę szybko, tylko jeszcze to podniosę, okej. O, option. A, tutaj 10. No już bardziej chyba nie mogę ściszyć. Dobra, może... O, fuck. Dobra, pomóż mi, dwarfie. Pomóż. Środkowym guzikiem myszy możemy takie uniki robić. O, już nie mogę. Tu, głupku. Tu. Kontrolem można się wspinać. Fuck, już nie mogę. Dobra. Strzelamy w niego szybko. On go zabił.
No. Pomocy, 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 pomocy. Gdzieś tu jakieś drzewko trzeba wbić. Och. Wow, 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 19 HP. Dobra, użyję potki. Mamy szansę go zabić, więc... Coś tu do niego strzelał. Chwila, gdzie to było, gdzie to było, gdzie to było? To nie? Gdzie on był? Coś tu strzelało. Jakiś mag. Dobra, wbijam na to. Wejdziesz? Nie wejdziesz na to, jak mi przykro. A, ale też my mamy misję. No nie, on się uleczył cały. Dobra. Musimy znaleźć wyjście z tej sytuacji. Czekamy. No, w takich sytuacjach jak nas ktoś z czerwonym nikiem atakuje, to trzeba uciekać po prostu. I po drodze zbierać ten. Troszkę mi pingi z te, boże, pingi FPS-y spadają. Co chwilę od 25, tak. Nie wiem, czy wy to zauważycie w ogóle na filmiku. Dobra. No to strzelanie takie szybkie jak z miniguna, to nie wiem, czy to jest bug, czy nie, tak powinno być. Niby powinno się mało bić z tego. Jak się tak strzela szybko prawym tylko, no po 7-8, a z tego też się bije po 7-8. Z lewego. Tak jeszcze dodatkowo powiem, że miałem już postać 27 czy 23 level krasnoludem. I musiałem zreinstalować grę, bo coś mi nie działało i myślałem, że się postacie na koncie zapisują. No i się pomyliłem. I się wszystkie światy i postacie usunęły. Dobra, mamy kotka. No, odlaguj, odlaguj. Dobra, dobra, dobra. 50 FPS jest ok. Strzelamy, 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 strzelamy. I padło. Ok, może coś w opcjach zmieniam. Render distance, gdzie to jest tu? Jezu, tylko 50 mam. Tak laguje. Co? Nie wiem przez co. Na full screen nie mogę wziąć, bo mi zacznie totalnie lagować wtedy. Sprawdźmy to może. Uuu, lag. O, teraz wywali grę, tak jak wcześniej też miałem. Dobra, to widzimy się za sekundkę. Okej, już jesteśmy. Tylko gdzie teraz pójdziemy? Dobra, zawsze się kieruję w stronę miasta, więc tam pójdziemy, okej. Kwiatuszek. Jakie drewno nam wypadło, jakaś nitka czy coś?
Widzicie? Strasznie szybko padają te potworki. Jak się z tego miniguna nawala. Ups. Strasznie głośna ta klawiatura. Klikam sobie spację. Się jeszcze odbija parę razy ten guzik. Dobra, chodźcie tu lamy. No i expik wleciał. Dobra, polecimy sobie tędy. Jesus. To te mocniejsze kusze ile muszą bić potem. O, dobra, spróbujemy. Ladży co chwilę. Fuck, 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 fuck. I... Dobra, padło. 7 expa, tak? Dobrze zauważyłem? Nie wiem. Dobra, dzisiaj sobie pozwiedzamy, pozbieramy po prostu. To będzie taka seria, że w ogóle bez was nie będę na tej postaci grał. Do grania sobie tak, o, mam inną postać, znaczy zrobię sobie. Dobra, wilk. Dawaj, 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 dawaj. Spamuj. Dobra, jest. 9 expa. Prawy, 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 prawy. Wow, jest level. Dobra, wybiliśmy sobie level drugi. Ale spam. <laughs> Serio, to jest minigun. O! Złe czy dobre? Dobre. Mają taki niebieski nick nad głową. Znaczy, że są dobre. Uuu, teraz będzie głośno w filmiku. Będzie szum albo takie... No usłyszycie pewnie sami. O, zaczął deszczyk padać. A moje szyby nie za miło to przyjmują. Dobra, jeszcze tutaj. Jakieś kwiatki, ich jeszcze nie widziałem. Dobra. O, jest mnóstwo krów. 4 krowy, dobra. 5. Wow. Dobrze, że prawie wszystkie obrywają. Ale zarąbiście expik leci na nich. Dobra, dwarf. Szybko padają. I niezły exp. 4 expa. Z taką małą krowę. Bosko. Co to? No to ja sobie tam raz strzelę. O, wow, a tamten typ padł. To jest ten sam zwierzak co wcześniej, żal.
Dobra, może się uda. Strzelaj. Jest 13 expo. Jezu. Dobra, spróbuję jeszcze jednego ubić. Jakoś tak daleko musi stać. Tamten. Gin. Pomocy. Dobra, na płaskim terenie, na płaskim terenie, na płaskim terenie. Dobra, potka. Jak użyłem potki, to już go zabiję na 100%. Spam! Dobra, jest. O, itemy. Co nam wypadło? Dla maga. I dla maga. Dobra. Coś tutaj może? Tu mamy jakieś jedzonko. Power 20 można zbierać tutaj dużo rzeczy. O, i pet food. White chocolate bar. Dobra, ja sobie w następnym odcinku zobaczę, dla kogo to jest. Na stronce można zobaczyć. I no. I złapiemy sobie zwierzaka. Zobaczycie jak. A więc zapraszam do komentowania, subskrybowania i oceniania filmiku. No. I to wszystko. Wyczekujcie kolejnych odcinków. Ja się z wami żegnam jako ten piękny Archer. Siemanko.